Witam Państwa serdecznie, Witold Moszyński, dyrektor Departamentu Zarządzania Zasobami Ludzkimi MoneyExpert S A. Przed nami jubileuszowy Kongres Kadry podsumowujący dwie dekady rozwoju branży H R w Polsce. W gronie ekspertów i pasjonatów H R będziemy dyskutować o innowacjach, trendach, wyzwaniach, o tym, jak w przyszłości korzystać z doświadczeń minionych dwudziestu lat. Pokazują one między innymi, jak ważnym dla budowy wyników finansowych przedsiębiorstw jest ich kultura organizacyjna. Jednak nadal efektywne zarządzanie tym bardzo złożonym obszarem rodzi wiele pytań i wątpliwości. Chciałbym zaprosić Państwa do dyskusji w tym temacie w ramach prelekcji, którą przygotowałem wspólnie z uznanym polskim konsultantem, trenerem, psychologiem, założycielem i prezesem firmy Greń Communication, Leszkiem Greniem. W ramach naszego case study podzielimy się niepublikowanymi dotąd wynikami badań przeprowadzonych przez nas w polskiej instytucji finansowej MoneyExpert S A, które oparliśmy na uznanym modelu wartości konkurujących Camerona i Quinna. Obok metod i narzędzi wykorzystywanych w naszym projekcie badawczym przedstawimy także te działania H R, które mają służyć podnoszeniu efektywności spółki i uspójnianiu kultury organizacyjnej. W imieniu swoim, Leszka Greń, firmy MoneyExpert S A i Greń Communication, zapraszam bardzo serdecznie drugiego dnia konferencji, to jest ósmego listopada o godzinie trzynastej czterdzieści, na prelekcję zatytułowaną Kultura organizacyjna, diagnoza i zmiana. Do zobaczenia na czternastym Kongresie Kadry.